Ludzie mają coraz mniej pieniędzy, dług rośnie, inwersja krzywych dochodowości jest na poziomach z lat osiemdziesiątych, a Fed prowadzi dokładnie taką samą narrację jak w dwa tysiące siódmym roku. Subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Zerknijmy do kieszeni Amerykanów. Personal Savings Rate to wykres przedstawiający, ile oszczędności mają Amerykanie. W dwa tysiące dwudziestym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym mamy duży wzrost zaskórniaków spowodowany stimulusami, ale na dzień dzisiejszy Amerykanie mają oszczędzone tyle pieniędzy, ile mieli mniej więcej w dwa tysiące piątym roku. Problem jest taki, że ceny dzisiaj nie mają nic wspólnego z cenami sprzed siedemnastu lat. Do tego zadłużenie na kartach kredytowych w Stanach osiągnęło A T H dziewięćset trzydzieści miliardów dolarów i będzie rosło, dlatego że łatwo nam się podnosi standard życia, jednak nikt nie lubi się cofać. Ludzie prędzej biorą kredyt, aby utrzymać standard życia, niż rezygnują z raz osiągniętego poziomu. I dokładnie to widać w statystykach. Dodajmy do tego jeszcze rozpoczynające się zwolnienia i przeciętny Kowalski zaczyna mieć problem. A więc tak, rosnące zadłużenie i coraz mniejsze oszczędności. Dalej, jeżeli nie jesteś tutaj pierwszy raz, to doskonale wiesz, dlaczego dochodzi do inwersji krzywych dochodowości obligacji Stanów Zjednoczonych, największego rynku na świecie, który jest wyznacznikiem tego, co robi smart money. Inwersja tego wykresu jest zwiastunem nadchodzących kłopotów w ekonomii. Zwykle w przeciągu dwudziestu do trzydziestu sześciu miesięcy od pierwszego przecięcia następuje kryzys. W obecnej sytuacji do przecięcia doszło dziesięć miesięcy temu, w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego, ale myślę, że nie warto szacować perspektywy czasowej od pierwszego przecięcia. Wystarczy obserwować regularnie ten wykres. Zauważcie, że każdy kryzys zaznaczony na szaro miał miejsce, kiedy krzywa dochodowości wracała do normy. Spójrzmy na głębokość odchylenia. W dwa tysiące siódmym roku przed światowym kryzysem finansowym to było maksymalnie zero przecinek sześć procent. Dzisiaj jeden przecinek dwa procent, dwa razy więcej. Według Austriackiej Szkoły Ekonomii, czym większe odchylenie, tym większe prawdopodobieństwo kryzysu. Dalej, rosnące zadłużenie, coraz mniejsze oszczędności, potencjalne zwolnienia i inwersja krzywej dochodowości. Raczej niedobrze, co? No właśnie. Z narracji Fedu jednak można zrozumieć, że oczekuje on miękkiego lądowania i że nie dojdzie do kryzysu. Przeczytam wam, co zostało powiedziane przez Powella pierwszego lutego na posiedzeniu. Przewodniczący Fed w swojej pozytywnej wypowiedzi oczekuje miękkiego lądowania. Przewiduje, że bezrobocie pozostanie niskie pomimo stosunkowo wysokiej inflacji. Jerome Powell czuje się komfortowo ze stopami procentowymi na obecnych poziomach. Ważniejsze jest ujarzmienie inflacji niż dynamiczny wzrost gospodarczy. Ale Fed jest nastawiony optymistycznie, ponieważ inflacja hamuje. Po tej wypowiedzi Fedu rynek reaguje wzrostami. Kto oglądał Fed pierwszego lutego, ten zresztą już to słyszał, prawda?
No <laughs> właśnie, okłamałem was. To, co właśnie przeczytałem, to nie wypowiedź Powella z pierwszego lutego, to wypowiedź Bena Bernanke z dwa tysiące siódmego roku. Fed piętnaście lat temu prowadził dokładnie taką samą narrację jak dzisiaj. Dzisiaj kłamie tak samo jak i wtedy. Dlaczego? Pewnie po to, żeby nie wywoływać paniki. W każdym razie tak, rosnące zadłużenie, coraz mniejsze oszczędności, inwersja krzywej dochodowości, narracja Fedu jak w dwa tysiące siódmym roku, a rynki sobie rosną niesione pieniędzmi inwestorów indywidualnych, bo smart money przygląda się z boku. Myślę, że pod koniec roku Eldorado się skończy, a zaczną się kłopoty. Link do artykułu z dwa tysiące siódmego roku w opisie poniżej. Rozważ wspieranie tego kanału, subskrybuj, lajkuj. Nara!